Witam Was wszystkich, z tej strony Wiśpinka, a to jest mój nieidealny, tak nieidealny ogród. Chciałam, e, chciałam założyć ten kanał, żeby pokazać, jak właśnie wyglądają takie ogrody, jakby to powiedzieć, z doskoku. Nie mam możliwości codziennie przyjeżdżać, podlewać, aczkolwiek się staramy. To jest zwykła działka, rot. Ogród jest moją pasją. Od małego lubiałam siedzieć w ogrodzie, pomagać rodzicom. Udało mi się, że od czterech lat mam tą działeczkę. Tu była sama łąka. Wszystko trzeba było zrobić samemu. Mąż bardzo dużo pomaga. Montuje te grządki podwyższane. Chciałabym tak na bieżąco pokazywać, co się dzieje, co robię. Ja na przykład bardzo lubię takie filmiki różnych osób oglądać, jak pokazują, co u nich rośnie, czy się udaje, czy się nie udaje, jakie są problemy. No, a najlepsze to są zbiory, prawda? Ogóreczków, jakichś no, pomidory to w ogóle <laughs> chyba życie każdego ogrodnika. O, jakie ładne. Także chciałabym zaprosić Was, żebyście też zaglądali tutaj, co się dzieje. Pracy zawsze jest mnóstwo. Szklarnia, burz. Będziemy się dzisiaj brać do obcinania. Troszeczkę trzeba przerzedzić. Tutaj to samo. Drugi taki tunel foliowy. No pracy jest mnóstwo, zwłaszcza że nie było nas teraz parę dni. Ale myślę, że podołamy. Piękne, piękne. No, na pomidorki to chyba można godzinami mówić, słuchać, ekscytować się. Ja to mam taką ambę, że po prostu <laughs> jak widzę pomidory, to się buźka cieszy od razu. Pierwsze czerwone koktajlóweczki. No, fajnie. Takie rzeczy lubię oglądać. Ta praca miesiącami, rozsady, wszystko. Także zapraszam. Będę pokazywać, co tutaj e, robię. Mówię, jestem tak po prostu nauczona z domu ogrodnictwa. Dużo czasu poświęciłam słuchaniu, oglądaniu, zdobywaniu wiedzy. To tak samo nie słucham jednej osoby, słucham kilku. Sama rozważam, co dobre, co niedobre. Intuicyjnie dużo trzeba działać, intuicyjnie, naprawdę. Bo tu może być klucz do sukcesu.
Każdy ma inny ogród, każdy ma inną ziemię, każdy ma inną pogodę. Wszystko trzeba dostosować do swoich potrzeb. To co? Do zobaczenia następnym razem.